Dzień doberek wszystkim. Sprawdzamy, jak tam u króli. Przed chwilą dawane jedzonko. Zobaczę, czy tu się nic nie zostało. Dobrze jest, jak sobie oddychają klateczki, bo puste miejsca. Poidełka założone dzisiaj. Tutaj mamy te środkowe klatki też puste. Ale dziureczki już są porobione na poidełka, także jest wszystko git. No i tutaj muszę jakoś właśnie wymyślić na te poidełka. Jak na razie to mam, jak to starsi robili. O, coś takiego. W czterech budach na razie, bo akurat tutaj tyle mam tych króli. O, tu już wypiła, widzę. Zaraz dolejemy. No i co? Otwieramy puste, żeby się wietrzyły. Otwieramy puste, żeby się wietrzyły. Tych pustych nam się ostatnio nazbierało troszkę, ponieważ no poszły na sprzedaż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pustych tutaj. Tam na końcu są dwie. No i tu jest sześć, tak? No to tak, założone, wszystko jest pięknie. Poidełeczka. To pokazujemy, kto tutaj mieszka. OSC. Srokaczek samiec. Podjada sobie marcheweczkę, buraczka. I oczywiście owies zmieszany z kukurydzą. No i standardowo sianko musi być, jak na co dzień, tak? Na dole mamy burgunda, pana samca. Również to samo ma do jedzenia. Sianko musi być, tak. U góry mamy termontkę. Raz była dopuszczana, raz skoczył, w sensie raz skoczył na nią. Zobaczymy, co z tego będzie, może raz i starczy. No i tutaj mamy właśnie tego pana. Na razie im tu pozostawiam, żeby się fajnie wietrzyło, bo jest naprawdę ładna pogoda dzisiaj. No i zaczynamy od mojego najlepszego statka. Tu, tu, tu. OSC, samiczka ładna. 8,5 miesiąca. Dopuszczona. Pokażę zaraz którym srokaczem, ale to jest z innego. Musiałem załatwić innego samca, bo nie będę przecież tutaj z tej samej krwi, tak? Dopuszczał. Głodna.
Tu mamy, tylko że ona jest jakaś mniejsza, ale to jest ten sam termin był, 8,5 miesiąca. Zostawiłem sobie takie dwie samiczki. Z tego miotu było akurat właśnie tylko dwie chyba samiczki, jak się nie mylę. Od tej tutaj właśnie mamusi. O, mamusia jest. I jakoś od ponad 3 tygodni puszczam, puszczam i nie chcę do samca w ogóle. Zobaczymy, może teraz cieplej się zacznie robić, to może się zacznie chcieć, jak to się mówi. No i to mała też jest dopuszczona. Tutaj mamy pana OSN niebieskiego. Pana niebieskiego. Rok, ile on ma? Rok i 4 miesiące. Rok i 4 miesiące, to samo jak ona. Ona może mieć z 1,5 roku nawet. Nie, rok 5 miesięcy jakoś tak. I jak się nie mylę, miejmy nadzieję, że nie. Samiczka, baranek, Izabela. Dopuszczona. Oto z tym panem. Taki, i to szynszylowy, i to... No taki sobie pan. Też trochę już podrósł ładnie. No to on skoczył na nią 2 razy. Zobaczymy, co z tego będzie. <clears throat> Lecimy tutaj do pani. Jeden miks. Mamy jeden miks w hodowli. Pani wystraszona troszkę. To jest pani baranek z prawdopodobnie z Belgiem. No ale te miksy to nie zostawiam z niej, bo już parę miała młodych. To te miksy sprzedaję na mięsko po prostu, na pasztet. Lecimy dalej do strasznej pani, jak to się mówi. No, ucho koło 30 cm. Waga też będzie ładna już. Tylko że niestety nie chce być przy żadnym króliku. Ani samce, ani samica. Gryzie wszystko dookoła. Prawdopodobnie pasztecik z niej będzie. Niestety. Tu mieliśmy pana dla niej. Nawet większego od niej, ładne ucho też. On jest taki, on jest spokojny. Akurat teraz je to może być taki. Ale widać, no moja ręka. Ucho jest piękne. <clears throat> On jeszcze zostanie w hodowli na pewno. Muszę jakąś samiczkę dla niego załatwić.
No i właśnie. I nowy nabywca od znajomego. Wariatek mały. No skoczył już na dwie, zobaczymy. W sumie ledwo co go przyniosłem tutaj, to zaraz już skoczył. Jeszcze raz pokażę, na jakie to skoczył. Na tą skoczył dwa razy i na tą skoczył raz. Uciekaj, uciekaj. Tu, do środka. Gdzie tam wysypujesz? No i dobra. Te z królami to zamykamy. Może, bo nie chce mi się później biegać za nimi. Tutaj jak mówię, muszę jakieś uchwyciki dobre zrobić do tych klatek. Do tych klatek i te poidełka też pójdą tutaj, bo mam tam więcej tych poidełek. Mam więcej tych poidełek. No i co, tutaj wieszaczki zostały. Same wieszaczki. Właśnie na to. Ona jest najmilsza chyba z wszystkich królików. I mam coś takiego porobione. Mniejsze, większe, głębsze. To jest na ziarno, na kukurydzę, marchewkę wrzucić czy coś, żeby się po prostu nie rozsypało po całej klatce. Dobra, powolutku zamykamy. Wszystko dostali, wodę, jedzonko dostali, wszystko dostali. Ale one lubią sobie uciekać. To mówię, jedynie jeszcze została ta matka od nich, żeby chciała w ogóle. Bo jak na razie nie chce, więc unika. Tu. To jest moja najlepsza na razie z tych młodych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jak wyjdzie coś ciekawego, to tu już będą klateczki dla nich pewnie. I tak to jeszcze muszę inaczej poukładać i tak. Bo chcę tak jak kiedyś miałem właśnie. Srokacze do srokaczów. I tak dalej, i tak dalej.
Jedz, jedz, kolega. I jak co, ten pan jest w ogóle do sprzedania, bo to jest z tej samej krwi, a ja nie chcę właśnie mieszać tego, tak, bo może coś się stać. Samczyk po tamtej samicy. Dużej. Matce, jak to się mówi. Do sprzedania. Idzie się dogadać. Oczywiście. Lub zamiankę zrobić, to też nie ma problemu. Co jakiś czas sobie po prostu uchylam tutaj, żeby się przewietrzyło. I nic się nie stanie. A tutaj deseczki. Deseczki, deseczki na kolejne klateczki, jak to się mówi. Jeszcze zamkniemy to na końcu. I tu u góry jedna, druga, trzecia i czwarta. Tu są takie schodki właśnie. No, jak mam więcej królików, to po prostu tu daję, tu daję, tam daję, żeby to jakoś ogarniać się szybciej. A ta buda, jeszcze raz pokazuję, górna, jest otwierana od góry. Dlatego ja też muszę się jakoś dostać, tak? Po tych schodkach najlepiej tu wchodzę. Tutaj zostawiam buteleczki z wodą na dzisiaj. Gdzie będzie pusto, to się doleje. No i tak. Czekamy, aż teściu nabierze mocy. Oczywiście z moją pomocą, no bo... I zbudujemy kolejną. Prawdopodobnie tam będzie kolejna buda. Też na 6 albo na 9. Te miały iść do wyrzucenia, ale że tu przyjechałem ze Śląska, a mi się spodobały króliki, postanowiłem, żebyśmy tu przynieśli. Gdzieś stamtąd, tamte okolice, to tam gdzieś leżało. Przywieźliśmy tutaj. Trochę się ponaprawiało, desek się trochę pozmieniało. Przyszła ta. Później pierwsza zaczęła być ta. Druga ta. I trzecia ta. I teraz lecimy pewnie z tej strony. Bo w tym roku mam zamiar uporządkować terasy. Może ten baranek zostanie. Srokacze na pewno zostaną, bo to jest najlepsza moja rasa.
Baranek zostanie i albo Burgund odejdzie. Prawdopodobnie Burgund odejdzie, bo już ja miałem tą rasę, ale i co za dużo, to niezdrowo, tak jak to się mówi. A wiem, że się baranki podobają teściowi i mojej żonie i jeszcze te Belgi. Prawdopodobnie Belgi, baranki, srokacze zostaną, Burgund odejdzie i zostaną jeszcze termonckie. Ale jak zepsuje mi termontka, no zepsuje po prostu wykot, dopuszczę ją jeszcze raz, jak następny będzie zepsuty, to bo możliwe, że coś się dzieje, bo miałem termontki, już miałem ile? Małe były bodajże 4 miesiące i pozdychały jeden za drugim. A ja do następnego. Trzymajcie się, hej.